Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Traner, a dzisiaj zagramy sobie w nową grę, a jest to Totally Accurate Battle Simulator, tak. Gra dosyć śmieszna, wygląda przynajmniej na śmieszną. Mamy katapulty, jakichś tutaj pałowców, dzidowców, coś takiego. I zagrajmy sobie. Mapę jakąś trzeba wybrać. Tą sobie weźmy. O! Fajna mapa. Mamy tu różne dostępne jednostki. Mamy plemienne, farmerskie, średniowieczne, starożytne, wikingowie, dynastia, no to jest chyba bardziej Japonia, Chiny, coś takiego. Renesansowe. Balloon Archer? Co to jest? Co to jest Balloon Archer? O! Okej. Ciekawe. Muszkieterowie. Konnica jakaś, tak dalej. Pirackie. Kanon. Ciekawe. Jezu, co to jest? Kosarz. O Jezus. Zobaczmy, jak sobie poradzi kosza, kosarz na działo. O kurde, nie zginął na hita. Łohohoho! Jak go chycił! Patrzcie na to. Rany. Pytajcie, dlaczego nie nacisnę po prostu End Battle? Bo mi tab nie działa. W sensie na tabie tam, żeby zakończyć. A zacznę z inną jednostką, jak sobie poradzi. O. To musiało boleć. No tab mi nie działa, na tym kontynuuję, muszę End Battle robić. Ciekawe. O. Jak sobie poradzi? Armia koni. Oddział koni. Ło. Okej. No i szybko sobie. Myślałem, że ta jednostka będzie mocniejsza. Widać. Trochę zmniejszmy tych jednostek. What? What? O, jakich rozpruł ten kosarz. O, ja cię kręcę. Co tu się wydarzyło w ogóle? Patrzcie na to. Rany. Dobra, to trzeba bardziej... Yy, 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 gdzie to było? W pirackich chyba, tak? Inaczej to zrobimy.
Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Ohohoho! Dobra, trochę za dużo daliśmy. Tak co drugie usuniemy. A teraz? O, też za dużo. Dobra, to dwa zostawimy. O, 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 o! O, o! Co tu się wydarzy? Co tu się wydarzy? Co tu się... O! To się wydarzy. Szybko przeładowanie. Dobra, dobra. Zmieńmy sobie może trochę jednostki. O, wiem co zrobimy. Tak, jeden. I renesansowe to były? Medieval, o. O, o! O nie, nie, nie dawaj im się od boku! Nie, dostaniesz strzałą w tyłek! A! No i dostał. W sumie? O nie tak, nie tak, nie tak. E, e, ancient, dobrze. O. Patrzcie, jaka formacja zaawansowana. Umarł! Jak to umarł? Jak on mógł umrzeć? Ale miotają ich. Dobra, to inaczej. Łucznicy. Łucznicy kontra konnica. O, jadą po nich. I się wbijają jak w masełko. Wow. Ale ich zmiażdżyli. Trochę za dużo tej konnicy, co drugą usunąć trzeba. No, teraz. Oj, oj, oj. To i tak będzie za dużo. No właśnie. Rozjechani. To trzech? Trzech, trójka konnic sobie poradzi? Na trójkę konnicy. Oj, oj, oj. Wow. Jak jeden wystarczyłby. O nie, umrze zaraz. Masz tarczę? Tarczą się zasłoń! Dobrze, dawaj, idziesz po nich. Dobrze. O nie! <laughs> Ho, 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 prawie. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Zróbmy w miarę takie...
Wyśrodkowane takie. Taką walkę zróbmy sobie jedną. Wow, co tu się wydarzyło w ogóle? Naprawdę? Jak się to zakończy? Oj, tak. Ale przez niego pocisk przeleciał. A łajcik. Wow. Jeszcze raz. Ohoho. Oj. Tarcza, tarcza, tarcza! O, o. O Jezus! Czy pocisk przeleciał przez nas obu? No nie! Jezus Maria. To jest protektor. Macie trochę osłony w postaci ludzkiej. Oj. Okej. Broń się! No nie zauważą nas, kamuflaż mamy. A, wygraliśmy. Wow. Ale te niektóre momenty były boskie, powiem wam. Co my tu jeszcze mamy takiego? A ten co to są ci? Harpunowcy. Na jakiej zasadzie to działa? Okej, nie chcę chyba wiedzieć. Nawet nie zdążył dolecieć harpuny. What? Trzeba zmienić jednostkę chyba trochę. Na jakąś... O, dobra, taką. Ohoho! Co to jest? Samobójstwo! Gdzie to poleciało w ogóle? Rany! No ciekawe rzeczy, ciekawe rzeczy. Dobra, to sobie przetestowaliśmy. Jeszcze coś mamy ciekawego. Katapulta to może nie. O, samurajowie! Zrobimy ostatniego samuraja.
Dobra, bez tych tutaj. Tutaj trochę musi tu dochodzić, dobra. Dobra, i teraz bierzemy Re- Pirate? Nie, Renesans. Do boju! Samurajowie atakować! Do boju! Do boju! O nie! O, do boju! O! Do boju wyrżnąć ich! O kurde. My ich wyrżnęliśmy. Ja trochę za dużo mieliśmy samurajów. Tak mi coś wydaje. Ilościowo wygraliśmy. Dobra, czy teraz będzie lepiej? Ło, ale oni są pancerni! Te kule się od nich odbijają, nikogo nie zabiłem przecież. Ej, co jest? Jak to rykoszetuje w ogóle? Ich swoich pozabijało. Można spokojnie jeszcze mniej ich dać, z tego co widzę. Tyle. O, patrzcie, trzech zginęło, czterech. Tylko. A czemu szyku nie utrzymaliście? O, o, co to będzie? Patrzcie, wszystko się praktycznie podbijało od nich. Wow. Ale samurajowie cisną. Dalej za dużo samurajów jest. To musi być ostatni samuraj. Tak? Ostatni samuraj. Czterech zginęło. Okej, o. Dalej za dużo jest chyba. Czekaj, zaraz zobaczymy, jak strzelam kolejny raz. Nie, no za dużo ich jest. Oj, oj, oj.
No, za dużo. Jeszcze za dużo. Dobra, czy jak zrobimy tu, teraz będzie lepiej? Dobra. Dobra. Samurajowie to są strasznie pancerni jednak. Uwaga. Ognia! No, ognia! O, dobra. Teraz coś za mało samurajów będzie chyba. No właśnie, teraz zostali zmieceni z kolei z powierzchni ziemi. Dobra, trochę. E, więc... U, ninja. Damy sobie kilka ninja. Damy czterech ninja. Okej. No i tyle byłoby z ninja. Jak się wbijają! No, zabić go! O! Nie! Nie dźgaj mnie! Nie, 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 nie! O, dobra. Więc to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej tej gry, koniecznie napiszcie w komentarzu, zasubskrybujcie oczywiście mój kanał. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się!